Hej, hej! Witam Was bardzo cieplutko w kolejnym odcinku. I na wstępie Wam powiem, moi drodzy, że ten odcinek był absolutnie nieplanowany. Te zdrapeczki, które widzicie na naszej macie, zakupiłam sobie do kawki, ale wydarzyła się taka rzecz, że zdrapałam sobie jedno Paradiso i trafiłam na wygraną, potem drugie, kolejna wygrana, potem wzięłam się za ekstra linię, pokazały się linie i, moi drodzy, tym sposobem zostawiłam te zdrapeczki na odcinek. Zostały nam jeszcze dwie krzyżóweczki, które nadrapałam sobie tylko do połowy. No nic się jeszcze w nich nie pokazało, ale zobaczymy. Może i to był szczęśliwy dzień i może akurat wszystkie będą pełne. Także, moi drodzy, mamy tutaj dwie Paradiso, jedną ekstra linię i dwie krzyżóweczki X X L. Także sytuacja tu już fajnie się przedstawia, a my zaczniemy sobie od krzyżóweczek. Także weźmiemy sobie może najpierw tą dziesiąteczkę. Pewniaczki zostawimy na koniec. I tak jak wspominałam, krzyżóweczki nie są pewniakami, a po nadrapaniu do połowy każdej sytuacja przedstawia się o właśnie tak. Panicza mamy połóweczkę, a tutaj no jest taka rozsypka literek. Także żadne słówko nam się nie ułożyło, ale trzymajcie kciuki, aby tak było. A przy drugiej krzyżówce pokażę Wam coś fajnego. Też taki ciekawy zbieg okoliczności, ale póki co weźmiemy się za T i S. Także lecimy T i S. I zobaczcie, dzięki temu S i dzięki temu T mamy upust. Tutaj mamy wzrost. No, oby był wzrost wygranych. Tutaj mamy aktora. I to by było na tyle. Do panicza ani T, ani S. No to może w różowej. I tak, tutaj zaczynamy nosem. Tutaj mamy Matejko. Tutaj nam się trafił dysk. Tutaj do chrustu nam obydwie wpadną. Tutaj mamy jeszcze eskę. I na tym, moi milusińscy, skończymy. To jedziemy na pomarańczową i od razu atakujemy tutaj szablą. Tutaj mamy litr, tutaj jest kolejna T, tutaj dostajemy kataru i to by była ostatnia T, S już też nie ma. A więc, moi drodzy, w górę. O, znaczy A. No, literka bardzo pożądana w krzyżówkach, no to jedziemy. I tak, zgarniamy teraz po drodze wszystkie A, jakie tutaj zobaczymy. No tutaj do Ady nam ładnie wpadła, tu jest kolejna. Tutaj do kadru, tutaj do aktora. I tutaj Izajaszem kończymy. O, jeszcze eskę, zobaczcie, odnalazłam ją. I to by było na tyle. Do panicza jedziemy i zgarniamy A przy okazji.
A na różowej tu mamy ramę, tutaj mamy sad, tutaj się podrapiemy, tutaj mamy orawę, tutaj kolejne A, tutaj następne. Zobaczcie, ładnie nam tutaj wpadają te literki. No ale tak jak mówiłam, A jest zawsze pożądane w krzyżówkach. Wsio! No to teraz tu zaczniemy sobie od tej flagi, co pod paluszkiem tutaj sobie siedzi. I tak, tu mamy szablę, tutaj mamy tkaninę, tutaj mamy cara, tu jest kolejne A, tu jest jeszcze jedno, tutaj do Warmii się przejedziemy i tutaj mamy Monikę. No dobra, wygląda na to, że wszystkie. Także bierzemy się za drugi rządek. A mamy L i mamy O. Także szukamy. I od razu O na dzień dobry, zaraz koło niego L. Tu mamy kolejne litereczki, tutaj jest wzrost. Tutaj mamy dolinę, tutaj jest udo. I tutaj workiem będziemy kończyć zabawę z O i L. A nie, nie będziemy kończyć, bo tu jest jeszcze jedno. Dobra, lecimy. Przechodzimy przez panicza, ale tutaj nic się nie, nie dzieje. A więc tak, teraz nos i to jest nasze pierwsze słówko tutaj na różowej. Tutaj mamy Orawę, tutaj mamy Gila, tu mamy erozję, tutaj Matejko, tutaj od razu Louvre i tutaj mamy Erosa. No i raczej wszyściuchno. No to lecimy tutaj. Tutaj mamy Elkę, tutaj litr, dog, walc, tutaj odbije nam się echem, tutaj do Monisi kolejne O wpada i to na tyle. Dobra, jedziemy w górę. Ojeju, jeju, ojeny. V i Y, no trochę pokrzyżowały mi plany te literki, no ale zobaczmy. Tu mamy cyrk i wam powiem, że na tym cyrku skończymy. V nie widzę, Y jest tylko ten jeden, w paniczu nie mamy. W różowej widzę tu już dysk. I ten dysk to będzie jedyny Y. Dobra, jedziemy dalej. Patrzcie, jak zwinnie szybko idzie. Tutaj od razu do Y sobie polecimy. Tutaj mamy Cypr. Tutaj mamy Pyzę. I to by było wszystko. V nie było, no niestety. Teraz liczymy na C i Z. A mamy K i mamy B. No zobaczmy.
Tak, tu mamy K, tu mamy K. Tutaj do Hektora nam kolejne K wpadnie. Tutaj do kadru, tutaj do cyrku, tutaj do aktora. Tutaj jeszcze B się znalazła. I Wam powiem, że tutaj zostajemy tylko z tym jednym słówkiem, tylko z upustem, a więc upuszczamy niżej tą krzyżóweczkę w paniczu, no niestety. A na różowej sprawdzimy, czy K i B nam coś tutaj zmieni. Tu mamy K, tutaj nam Matejko wpadnie, czyli drugie słówko, no ale trzeciego już nie będzie. Mamy nos, mamy Matejko, czyli Matejko tutaj kręci nosem, a my zjeżdżamy w dół. K i B. I tak, tutaj do szabli nam wpadnie, tutaj do tkaniny, to jest nasze, o, dopiero pierwsze słówko. Tutaj mamy katar, tutaj jest Monika, która się w końcu tutaj odsłoniła. Drugie słówko mamy, tutaj mamy K, tu jeszcze było P, no ale Z nas blokuje, więc i tak nam nic nie da. Także tutaj zostajemy z dwoma słówkami. Monika i tkanina. Gdyby było jeszcze jedno słówko, byśmy pomnożyli wygraną razy dwa. Panicz miał w kieszeniach dwadzieścia złotych, a my, moi drodzy, w zdrapce mamy kontrolne literki różne. A więc tu się nie udało. No zobaczmy dalej. Druga krzyżóweczka i teraz zobaczcie, co jest najfajniejsze. Spójrzcie na numer zdrapki i na numer paczki. Same dwójki, czwórki i zero. Także fajnie się złożyło. Znaczy ta była z tej samej. Ta zdrapeczka była z tej samej paczki. No ale ta jest jeszcze z numerkiem dwadzieścia cztery. Tutaj również nadrapałam sobie połóweczkę literek i ona się przedstawia tak. I zobaczcie, co jest fajnego. Lutnika już mieliśmy na odcinkach. Zobaczymy, jak dzisiaj tutaj nam poszaleje ten nasz lutnik. No to jedziemy. I tak, dwie kolejne literki to będzie W i będzie D. Także szukajmy W i D. I tak, do Warszawy nam wpadają od razu dwie W. Tutaj mamy D. I Wam powiem, że chyba dalej nie poszalejemy. A no nie, w lutniku W i D nie ma. A na różowej tutaj mamy udo, tutaj mamy odblask, tutaj mamy swoje zdanie, tutaj jest masyw i tym masywem zakończymy. No to teraz pomarańczowa, W i D. I tak, tu mamy widok, tutaj witaminki, tutaj ktoś nadepnął nam na odcisk.
Tutaj mamy kiwi. Tutaj jest D. I to na tyle. Dobra, ostatnia w drugim rządku. I dali V, ale V mi tutaj migło, a więc sobie ją wykreślimy. W pierwszej nie było, w bonusie wiadomo. Tutaj też nie było, ale V było tutaj. O tak, we Wiktorii było, a więc no nie taki straszny był nam V, bo jednak coś nam odsłonił. A kolejne literki R i G. No to szukamy R i G. I tak, tutaj mamy Ryki, tutaj do Warszawy nam wpadnie, tutaj do Pioruna, tutaj do Rigoletto, tutaj mamy Loarę, tutaj do gry nam wpada i mamy pierwsze słówko. Także można by powiedzieć, że gra rozpoczęta. Oby nam ładnie literki wpadały. Tu już wszystko, w lutni ani R, ani G. No to teraz różowa w obroty. I teraz tak, tutaj mamy scenografa, tutaj gong, tutaj mamy fugę, tutaj orkę, tutaj sobie jeszcze R-kę domarzemy i to na tyle. Dobra, jedziemy niżej. R i G, tu mamy urok, tu mamy Weronę, tutaj jest bar, tutaj do tej naszej Wiktorii, tutaj do nogi wpada i tutaj będzie prawdopodobnie ostatnia R-ka, a nawet i na pewno. Dobra, jedziemy kolejne dwie literki. U i I. No dobra, to jedziemy U i I. I tu zaczniemy sobie klifem. Tutaj mamy piorun. Tutaj mamy lichwę. Tutaj mamy ryki. Zobaczcie, drugi, drugie słówko mamy. Tutaj jeszcze I. Tu mamy I. I tutaj mamy gila. I moi drodzy, zobaczcie, trzecie słówko nam tutaj właśnie powstało. Mamy gila. Także fajnie, jest wygrana kolejna zdrapka. No mówię, dzisiaj musiał być szczęśliwy dzień. A tu jeszcze mieliśmy Elkę, tak od razu przypatrzyłam się. No chyba wszystko. Dobra, U i w bonusie mamy i jedną, i drugą, i N-ka nas dzieli od wygranego bonusa. No to teraz różowa. I teraz tak, tu mamy I, tutaj do uda nam wpada, tutaj mamy Bóg, tutaj mamy sumę, tutaj jest napis i tutaj zdaniem będziemy kończyć tą krzyżówkę z tymi dwiema literkami. No dobra, to zjeżdżamy niżej i tutaj sobie od razu w Suazji i U, i I, bo tutaj mój paluszek przytrzymuje. Tutaj mamy kiwi, jest to nasze pierwsze słówko. Tu od razu mamy I, tutaj do witaminek nam wpadnie, tutaj na odcisk, tutaj jeszcze mamy I, tutaj do buku wpadnie i już więcej nie ma. No dobra, fajnie wyszło.
No zobaczymy, co tutaj będziemy mieli w tych ostatnich literkach. A mamy P i mamy C. Także bonusa nie będzie, ale może coś jeszcze dołożymy. I teraz tak, do kanclerza dołożymy sobie C. Tutaj puścimy sobie oczko. Tutaj do pioruna nam wpada P. I tutaj do fachu nam wejdzie jeszcze C. No i Wam powiem, że to będzie na tyle. Ale nie jest źle w żadnym wypadku, bo mamy ryki, mamy grę, mamy gila, a to nam daje dyszkę. Dobra, jedziemy dalej. No lutnia, wiadomo. N K nie wpadła, no to już nie będzie. Ale tutaj C i P szukamy. Może i tutaj nam się jeszcze coś ułoży. Tutaj mamy napis. No i wam powiem, że tutaj będzie marniutko, bo tylko z tym kajakiem tutaj zostaniemy. No nic już więcej nie dołożymy, no niestety. O, a tu jeszcze mieliśmy G. No, ktoś nie zmazał. Dobra, ale więcej nic już nie wyskrobiemy. No to tutaj tylko zostajemy z kajakiem. Teraz tutaj P i C. I tak, tu mamy P, tutaj mamy P, tu jeszcze mieliśmy I. No ta N K nas tutaj też zblokowała. Tutaj mamy C. Tutaj jeszcze do Wiktorii nam C wpadnie. O, D mieliśmy. Teraz dopiero przy wyszukiwaniu dopiero się okazuje, ile literek jest pominiętych. No dobra, no tutaj zostajemy z tym kiwi. Także to nasze kiwi troszkę ożywiło tą zdrapkę. Tutaj mamy razy jeden, gdyby była wygrana. Lutnia. O, miałaby stówkę dla nas. No szkoda, że to N nie wpadło. A my mamy, moi drodzy, kontrolne literki B. No trzecia się gdzieś zawieruszyła. O, mamy kontrolne B i dycha w tej zdrapce jest. Także fajnie. No i moi drodzy, zabierajmy się za te nasze tutaj okazy. A zaczniemy sobie od ekstra linii z numerkiem dziewiętnastym. I słuchajcie, pokazały nam się do tego momentu sobie wydrapałam. W zasadzie to mi się pokazała jedna linia, podrapam jeszcze sobie kawałeczek i mamy tak, tu mamy jedną linię, tu mamy drugą i w tym momencie, gdy wpadł księżyc, przestałam drapać zdrapkę. No to teraz sobie ją dodrapiemy i trzymajcie kciuki, no co najmniej dwie dychy tutaj jest. A następne symbole to łódź i okulary. Także szukajmy łodzi i okularów. Łódkę już mamy tutaj. Tutaj nic, tutaj nic, tutaj też cieniutko, tutaj mamy łódkę. No, okularów nie ma, no są, są, tu pod koniec, ale są. No dobra, tu jeszcze jedna łódka. I teraz idziemy dalej. Przedostatnie symbole już. Diament i leżak. Także zobaczmy, czy nam coś dołożą. Diament i leżak. Tu jeszcze łódkę mieliśmy. Tutaj mamy leżaczek. Tutaj nic. Tutaj mamy diament. Tutaj diament. I kochani, ostatnie dwa symbole. Zobaczymy, czy coś dołożymy. Piłka i kości.
Także spójrzmy, piłka i kości. Piłka jest, ale zablokował nas krab. Tutaj nic, tutaj mamy piłkę, ale moneta nas zblokowała. I tutaj taka sama sytuacja, tyle że z dzwonkiem. No dobra, zostajmy przy tych dwóch liniach. Pierwszą mamy na czerwonej. O właśnie tu. I pod nią, kochani, wygraliśmy dyszkę. Ale jest jeszcze druga linia i pod drugą linią mamy drugą dychę. Także kontrolne literki powinny być D. I takie właśnie są. Także fajnie, no w tym momencie sobie nadrobiliśmy tą jedną pustą krzyżóweczkę. Także dwie dychy na ekstra linii. No to weźmy się za Paradiso. A z Paradiso to Wam powiem, że jest śmieszna historia, bo wzięłam dwie ostatnie. Została trójka i, i została szóstka i te dwie właśnie wzięłam i one są wygrane. Także zobaczcie, jakie szczęście. Linię mamy o tutaj. No i spróbujemy jeszcze udziergać jakąś. No tak się przedstawia. Tutaj fajnie by było, jakby ta nutka wpadła, no ale nie wpadnie, bo już mamy dyszkę. Także pięć tysięcy nie możemy do dychy dołożyć. A zobaczymy kolejny symbole, a jest to parasol i słonko. Także może oprócz tej jednej dyszki, może coś fajnego tutaj się dołoży. Parasol jest, słoneczko mamy. Poniżej tutaj nic, tutaj mamy parasol. I tutaj na dole, no jest to słoneczko. Parasola nie ma, więc jedziemy do góry. I tutaj czekała na nas palma i serducho. Pierwsze dwie pusto, za to tutaj jest palma, tutaj jest serduszko. Tutaj nie mamy nic, a pod piąteczką no jest palma, jest i serce. I więcej nic tutaj nie mamy. No dobra, zostały prawdopodobnie dwa ostatnie symbole, a są nimi motylek i ośmiornica. No zobaczymy, może coś dołożymy. <clears throat> Motylek i ośmiornica. Pierwsze dwie pusto, tutaj za to mamy dwa motylki koło siebie, tutaj ośmiornica. W grze ostatniej jest ośmiornica, no ale była zablokowana przez łódkę. Także wygląda na to, że tutaj mamy tylko tą jedną linię, a więc wygraliśmy tej dyszkę. No i to się właśnie zgadza, bo kontrolne na dychę to są literki A. Także no i fajnie, no wygraliśmy dyszkę. I teraz, kochani, zdrapka, na którą czekałam od początku. Nadrapałam sobie tyle. No to jest ta właśnie wspomniana szósteczka. Była trójka i szóstka i obydwie były wygrane. Te dwie ostatnie. I zobaczcie, tutaj nam się pokazała jedna linia, ale za to trzy dychy nam tutaj daje. Także to może być fajna zdrapka, może jeszcze nam coś dołożyć. A kolejnymi symbolami, których będziemy tutaj szukać, będzie mewa i będzie arbuz. No i zostanie już nam tylko jeden. No zobaczymy. Tu mamy mewę, tutaj nic, tutaj za to mamy dwa arbuzy.
W grze czwartej nie mamy nic i w grze piątej no jest mewa, jest arbuz, tutaj mamy arbuzika. No i zobaczymy, może ten ostatni symbol nam tutaj jeszcze coś doda. A ostatnim jest kostka. No to szukajmy. No tu jest jedna kosteczka, tu jest druga kosteczka. I na dole mamy jeszcze trzy kosteczki i zobaczcie, i te kosteczki nam dają dwie dychy jeszcze. Czyli mamy tutaj na tej zdrapce wygrane pięćdziesiąt złotych. Tu pod dwudziestką mamy jedną linię, no i ta, która była tutaj od samego początku, trzydzieści złotych. A więc powinniśmy tutaj mieć kontrolne literki J. I takie właśnie są. Bo te Jotki to pamiętam, jak już Radzio drapał tą swoją dziewiątkę na pięć dych literki J. Także kochani, no piękna zdrapka nam się tutaj trafiła. pięćdziesiąt złotych na szósteczce. I Wam powiem, że to był naprawdę mega ekstra szczęśliwy dzień. Na pięćdziesiąt złotych wkładu i na pięć zdrapek, no cztery były wygrane. Także to jest naprawdę taka fajna odmienność z ostatnich czasów. I tak, teraz mamy w Paradiso pięćdziesiąt złotych. Tutaj dokładam jeszcze dyszkę, to jest sześć dyszek. W Ekstralinii jeszcze dwadzieścia złotych zgroszowaliśmy, to już mamy osiemdziesiąt złotych. No i lutnia nam dokłada całą dychę, także dziewięć dych. No tutaj panicz był pusty, ale to nic, bo i tak, moi drodzy, jesteśmy czterdzieści złotych na plusie, a to jest naprawdę świetny plus. Także za te dziewięć dych możemy nagrać już kolejne odcinki i bawić się dalej. Takim właśnie zakończeniem ja się już żegnam z Wami. Dziękuję Wam pięknie za oglądanie. Dziękuję Wam ślicznie za Wasze przemiłe towarzystwo, za trzymanie kciuków, za wszystkie lajki, za subskrypcje, za udostępnienia, za wszystkie cieplutkie komentarze. Za wszystko Wam bardzo serdecznie dziękuję. Także kochani, trzymajcie się zdrowo, wszystkiego dobrego dla Was i widzimy się już niebawem. To do następnego. Pa!